Mamy drużynę taką, która nas tutaj ogarnie.
Jak żeśmy się już tu, jak się już tu zgodziłem stanąć, no to.
No to może w międzyczasie jeszcze, zanim tutaj Piotrek dla nas zaśpiewa, to może podejdziemy do Towarzystwa Oświatowego Ziemi Chrzanowskiej.
Towarzystwo Oświatowe Ziemi Chrzanowskiej.
Założone w 1991 roku, w okresie ponad 30-letniej działalności założyło placówki edukacyjne i oświatowe.
Elana Pokacz. Pozdrawiamy z Megalo Szyjki w Libiążu.
Od 2010 roku jedną z wiodących
Pozdrawiamy, dzień dobry.
Cześć, jestem Magda, zwyciężczyni piątej edycji MasterChefa.
działalności jest działalność na rzecz rozwoju ekonomii społecznej w
Zapraszamy, nie?
Tak, zapraszam.
Tak, zapraszamy.
Małopolsce, w tym m.in.
Ja Lidia z Grecji, mnie znacie.
na terenie powiatu chrzanowskiego.
A tu jeszcze się przedstawi.
Celem towarzystwa jest aktywny udział w życiu społecznym
Błażej,
No z programu Hell's
ze szczególnym uwzględnieniem
z
Kitchen.
regionu, a zwłaszcza wspieraniem, generowaniem
programu Hell's Kitchen z Madzią Gessler w Kuchennych Rewolucjach też
Zapraszamy na
alternatywnych
gotowałem.
degustację.
rozwiązań dla problemów, z jakimi borykają się samorządy lokalne i podmioty gospodarcze w zakresie aktywizacji zawodowej, podnoszenia kwalifikacji merytorycznych i osobowościowych pracowników, zarządzania zasobami ludzkimi, doradztwa instytucjonalnego i personalnego oraz działalności
Kto jest jeszcze blisko, zdąży dzisiaj na jedzenie.
Ja, Marzenka z Megalo.
charytatywnej. Za swoją działalność otrzymało nagrody i wyróżnienia. Bardzo prosimy o parę słów.
Kto z Państwa przedstawi swoją organizację?
I mieszamy kapuchę do mielonego.
Jako Towarzystwo Oświatowe zajmujemy się wspieraniem osób bezrobotnych, dajemy dotacje, organizujemy staże, szkolenia, doradztwo z różnego zakresu.
Wszystko na świeżo gotujemy, proszę Państwa.
Także przez te lata też prowadziliśmy wiele instytucji i placówek oświatowych, w tym Wyższą Szkołę Przedsiębiorczości i Marketingu.
A tu Marzenka sama się przedstawi. I
W tej chwili
Szef kuchni!
gotujemy dla Was dzisiaj,
skupiamy się na
Szef kuchni
szef kuchni.
wspieraniu osób bezrobotnych, osób bez pracy i między innymi dlatego założyliśmy spółkę, która obok ma stoisko Ambasadę
Megalo, to jest najważniejsza osoba w Megalo. Ta osoba 90% rzeczy robi dla Megalo. <laughs>
Czyli zapraszamy na kanał Lidia z Grecji i dzisiaj na szyjki Megalo na imprezę.
Kreatywności, żeby też aktywizować osoby niepełnosprawne, osoby, które mają gorzej na rynku pracy.
Czyli jak Państwo słyszeli, tutaj pan kolega przedstawił, co można u Państwa uzyskać. Jak wiemy,